Joś mamo, z tej strony Michał. Dzisiaj gramy sobie w... Jak to się nazywa?
Nagranek.
Dobra, MudRunner. Nie, bo nie przyzwyczajony jestem. Co, ja już ruszam i spotkamy się w mieście.
Ej, ja zapomniałem, jak hamulec leci.
No. Ja gram na kierownicy, także ja wiem, gdzie się wszystko odpala.
A wiesz, że ja jestem tym buldożerem?
Wiem. Ej, poczekaj, muszę się do ciebie podpiąć.
A ja ci na to nie pozwolę.
I musisz mnie przeciągnąć do miasta. Serio, po kałużach. Do miasta!
A gdzie jest miasto?
W lewo musisz skręcić.
A gdzie jest lewo?
Tu! Tu! Dobra.
Dobra.
Dobra, dobra.
Tylko wiem, że pewnie się zdenerwujesz.
Nie. Dziś...
Dziś jest bardzo nie...
A ja, żeby być spokojniejszy na odcinkach, chyba zacznę medytować. Bo to bardzo uspokaja człowieka, a mnie się to przyda.
Naprawdę? No wiem, wiem.
<laughs>
Czemu my jedziemy przez tak?
Więc jedziemy. Po prostu ciśnij całą petą. To ja się już odłączam. Cisnę.
Ja mam blok dyfy AWD.
Ja też. Dobra.
Ty, tego nie mam odblokowanego? Ten 255. Ło! Tak blisko.
Tylko uważaj.
No bo mi się skakać.
Ty masz strasznie mocne połączenie sieciowe. Poczekaj, nie wiem, na którym jest jaki pedał.
Michał, wiesz, że tutaj jest pełna... Nie no, super. Ty!
Co się
To jest podobny gigant do mojego.
Dobra, ja zmieniam już sobie samochód na D5.
Hej mi.
Uwaga! Bo mój samochód jest turbo szybki. A ja muszę go sobie naprawić.
A ile mam tego? No bo w niego walnąłeś.
369. Nie, nie walnąłem.
To po prostu zmieniał. To ja tutaj się ustawiam, tyle że pierwsze muszę sobie nawrócić nawet.
Chwila. A nie lepiej tak? Nie. To jest lepsze rozwiązanie. I już ma zero uszkodzeń. Robię.
Okej. I tak... Ej, a poczekaj. Co jest?
Okej, nic się nie stało.
Gdzie jest stacja benzynowa? Dobra. Bo ja muszę sobie natankować do pełna ten samochód.
Michał, więc chodź tu. Będziemy razem jechać.
Dobra. Ej, ale patrz! Ten samochód nawet nie zwalnia w tym błocie.
A patrz, ja tu jakby taki wojskowy, tyle, że przenoszę sandwicze zamiast wojskowych.
O Boże, to ty jedziesz do Cieszyna, by rozwieźć kanapki z szynką i ze śledziem.
No wiem. I też z sałatką, jakieś inne tam.
Tak, tak. I możecie zadawać w komentarzach najróżniejsze pytania, ja je będę czytać, a potem na odcinkach będę mówić odpowiedzi.
Nie ty.
No tak, tak, tak. Ja nie będę im zadawać pytań. No chyba, że ktoś zada na...
I ty nie będziesz czytać.
No, będę.
To tak.
To Marcin...
Ej, widzisz, jak tutaj fajnie?
O.
Już ruszam tym.
Klik.
Ej, ale te giganty są super szybkie.
No tak, ale mają 3 biegi.
Mój ma 330 litrów, tyle że 181 litrów. No bo on nie jest do końca.
Ej, tu Marcin musimy jechać wolno.
To jest rzeka, nie droga! O Michał, lepiej sobie wyłączyć blok dyfy.
Nie, blok defensywy jest przydatny po jeździe w terenie.
A w to wszystkie koła, więc też jest przydatny.
Tak, dlatego ja wszystko mam włączone. I patrz, jak ja się wspinam.
Ja tutaj mam duże problemy.
Dlatego, że ja mam mocny...
Ty, co jest? Co jest?
A, twój już chyba nie podjeżdża bardziej. Twój już chyba ma za mało mocy.
Nie, pa. Nie no, blokuje się na kamieniach.
Ej,
Pomóż no.
to chyba ja tobie je zrzucam, te kamienie.
Widziałeś? Ja drugim bokiem się uratowałem, tak to by mi silnik zgasł.
Marcin, ja po pionie prawie jadę.
Ja się zablokowałem na krzaczorach?
Michał, najlepiej być ciągle z przodu, no bo kiedy się odwracam na bok, to wiesz co?
To co?
To ja od razu spadam na bok. A da się znaleźć inną trasę?
Właśnie chyba nie. Dobra, musimy objechać tą górę. Musimy jechać do tyłu.
Ło! Ja teraz nic nie dotykam, no bo... Michał!
Naprawdę. Sorry, jak ci coś zrobię, to naprawdę sorry.
Nic nie zrobiłeś, ale prawie, abyś mi weszło.
Ale tym samochodem z górki, czy tam przy dużych prędkościach naprawdę ciężko się steruje, uwierz mi.
No wierzę, no bo ja nie chcę wierzyć nikomu.
Dobra, muszę jak najszybciej zatankować, bo 145 litrów paliwa mi zostało tylko.
Ja mam 160.
A ten samochód spala 14 litrów na minutę. Więc za jakieś, nie wiem, 10 minut nie będę miał paliwa.
Więc wybieraj sensowną drogę. Gdzie ty?
No jedź prosto tak jak jedzie. Prosto. I tam jest, tam. No. To ja się kieruję w stronę stacji.
No czekaj!
Ale ja muszę, zanim mi paliwo ten.
Mamy się trzymać razem.
Ale człowieku! Nie rozumiesz?
Ale człowieku, ja cię już nie dogonię.
Dogonisz, bo właśnie wjeżdżam do lasu. Nie no, kto wymyślił?
I mam już 16 uszkodzeń.
A ja 9 na razie.
Przez kamyczki.
O tak, kamyki są denerwujące.
Zgubiłem się.
A ja muszę się odwieźć do warsztatu.
A ja się zgubiłem. 11, 6, 4, 86. Czekaj, ja też do warsztatu.
Dobra.
Jak się robi mapę?
F1. A ja mam zaznaczoną stację.
To może być pierwsze, zaznaczę drogę.
To ja już wiem, jak jechać. Dobra.
Odpowiedź do warsztatu. Tak. Ja to zdemontuję. Ja nic sobie nie wezmę.
Ja też właśnie. To co? To jedź za mną.
Zaraz.
Co to było za
Podążaj już za mną.
Podążam, tyle że wiesz, że trochę ja wychodzę. Ja mogłem zabrać dla ciebie przyczepkę z paliwem.
Ale nie narażaj się aż tak bardzo. Bo to zaraz przyjmiesz zgodę. To teraz wcisnę. Ten samochód ma mnóstwo koni pod machą. No, wyłącz hamulec ręczny. I też wciskaj W. Ja nie mogę wyjechać. Za ciężki jestem.
Nie, wkopałeś się do połowy w błoto.
No.
A ja teraz też trochę się zawiodłam.
Pyk. Dobra.
Czek!
To wjadę do miasta.
Czek, człek!
Bo jak teraz zwolnię, to już nie ruszę.
Czek, człek! No czek, człek!
To poczekaj, aż wjadę do miasta. Możesz za mną jechać. No. Więc wracając, zostawcie łapkę i subika, bo to się przyda.
I wszystko, co można.
Tak, wszystko co można. Serio, Marcin? Ty to jest.
Wiesz, że z 10 km na godzinę uderzyłam w słup? Aż z 10?
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ja tam cofam po ciebie i chyba cię pociągnę. F. Musisz F, Marcin. Teraz ci ciągnę. A ja tam, a już czekam.
Mówię, że jedziesz po mnie.
No to przyjechałem.
No, Marcin.
No jadę, no. Nie widać? Mówisz, że po mnie przyjechałeś i czekasz, jak nie jesteś koło mnie.
No to czekam na skraju drogi. I się po prostu do mnie podłączysz. Żebym mógł cię ciągnąć, bo potem będzie mega błoto. To jeszcze jedźmy normalnie. Tu jeszcze normalnie.
Czemu ty?
A nie wiem. Ja już jadę maksimum prędkości.
Ale cię chyba dotykam? Bo chyba coś tam
Nie. Nie, nie dotykasz w ogóle.
To z tego nawet odstępowy pływaty. <laughs> Ja wiem.
Odstępowaty.
Nie odstępowy, wypowaty. Co jest?
Jak ty szybko jedziesz.
No bo ja jestem wolny i gruby.
Co?
Jeździ po tych trasach najmniej wyjeżdżonych. No bo tam za bardzo nie ma błota.
Tutaj jest jedyna stacja na mapie benzynowa. A ja muszę sobie 600 litrów natankować do tego auta.
600?
Mhm, bo 600 litrów się zmieści.
Nie. Ja mam 330. Stój!
Marcin!
Stój, mówię!
Ale ja jadę już do stacji benzynowej.
O warsztat. A można tutaj naprawić wóz?
Nie. Dobra.
A nie powinniśmy jechać. A, tu.
Dobra, będę full natankowany.
Ja dojechałem w 54%.
Dobra.
To poczekaj.
No, wjeżdżaj.
<laughs>
<laughs> No.
To ja pojadę brzegiem, jakby co.
No tak. A, mam to.
No to chodź. I na samym końcu uderzyłem. To ja tu czekam na ciebie.
A ile mam?
A, 14. I?
Ej!
Ty, ja o to samo zahaczyłem. Więc tu nie jeździmy zbyt szybko.
Przecież ja kompletnie nic nie zahaczyłem.
I?
I...
<laughs>
Ej!
Ale to akurat było dobre.
Co?
Takie ja na luzie przejeżdżam, a ty się tam blokujesz na chwilę.
Nie blokuję.
Nie zablokowałeś się?
Nie.
Tu powoli, bo to są skałki. A sprawdźmy, czy tu w pobliżu nie ma punktu obserwacyjnego.
Zaraz załatwię to. Jak się tutaj daje to podgłośnienie? To znaczy ten klakson.
Nie wiem.
Na G.
Tartak, to jest punkt obserwacyjny. A tam jedźmy sobie. Dobra.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Chcesz jazdy? No to proszę.
<laughs>
Dobrze, że ja już mało co słyszę.
No bo masz już aż 10 lat. Więc już mało słyszysz.
Ha, ha, ha.
Ale nawet fajna ta grafika. Tyle, że wiesz, to tutaj nie jest dopracowane.
Co?
To było to na koła.
Tak. To wygląda jak kanciaste coś.
Ło!
To jest zablokowany pojazd!
It sound right, boy.
K700. To ja tutaj jadę.
A ja mam B131 do odblokowania.
Nie no.
No nie, utknąłem, utknąłem, hej, hej, hej.
700.
O!
A K700 chociaż mi zostaw, co?
A ja potrzebuję do naprawy auto, no bo mam 188 samochodów.
Ej, no jedź. Ej, ja go nie mogę odblokować. Ty chyba możesz mi tylko odblokować.
Ja odblokowałem.
A ja nie mogę. Dobra, ja będę w warsztacie.
Ja też mam uwielbiam, że odblokować. Co robimy?
Nie wiem. Zdejmiąto nadwozie skrzyniowe, narzędzie koszyk, przyczepa skrzyniowa, przyczepa startowa. Narzędzie skrzyniowe. Aha. Może się inaczej ustawić. I to już będzie na tyle. Pa!